Byłaś kiedyś modelką, więc zdaje się na twój gust, na twoje doświadczenie, ale też jesteś pogodynką.
Prezenterką pogody.
Ale nie chciałaś rozmawiać o seksie, nie chciałaś rozmawiać o Playboyu, <laughs> o tych sprawach.
Już tyle razy to było.
No właśnie, więc porozmawiajmy o twoim zawodzie, bo mnie ciekawi jedna taka sprawa.
Zmieńmy płytę. Ale w którym zawodzie wyuczonym?
Czy nie tym, który uprawiasz teraz, czyli pogodynka, pogoda, prognoza pogody.
Tak, proszę bardzo.
Czy ludzie często mają po prostu pretensje do ciebie, kiedy jest inna pogoda niż zapowiadasz?
A to się na szczęście bardzo rzadko zdarza. Sprawdzalność mamy bardzo dobrą. A jeśli mają pretensje, to zazwyczaj wynika to z tego, że nie potrafią tak naprawdę odczytać słów, które przekazujemy w prognozie pogody, bo gdy mamy na przykład słońce, chmurę i deszcz, to nie znaczy, że przez cały dzień będzie padał deszcz, tylko to znaczy, że przez część dnia może przelotnie popadać. Często zdarzają się w związku z tym pretensje, czasami chyba nieuzasadnione, no ale tak to bywa w naszej naturze polskiej.
A miałaś taką, lubimy narzekać, to prawda, miałaś jakąś taką spektakularną wpadkę kiedyś?
Lubimy narzekać. Było kilka wpadek oczywiście, ale wpadkę, jeśli chodzi o jakieś sprawy techniczne w trakcie prognozy pogody, czy raczej o sprawdzalność prognozy.
Najpierw o sprawdzalność.
Sprawdzalność, tak naprawdę, za sprawdzalność powinno się winić synoptyka, który przygotowuje taką prognozę, bo my jesteśmy tak naprawdę łącznikiem między nim a całą resztą. W związku z tym to on tak naprawdę jest winien. Kilka razy się zdarzyło i to niestety właśnie na święta, kiedy wszyscy czekali na tą piękną pogodę. Zazwyczaj są to przesunięcia o 2-3 dni, tak, zazwyczaj są to przesunięcia o 2-3 dni, ale ogólnie tych sytuacji jest mniej, bo to jest tak w naturze człowieka, że na 100 przypadków, jeśli się raz pomylimy, wszyscy zapamiętają właśnie tą jedną pomyłkę i tak właśnie jest w przypadku prognozy pogody, która się nie do końca sprawdzi.
Na Wielkanoc teraz pamiętam. I jak ludzie reagują, potem są maile, czy na ulicy jesteś zaczepiana i mówią, że o, pani przesadziła, miało być tak ciepło, a pada deszcz.
Nie, bez przesady. Myślę, że już społeczeństwo się przyzwyczaiło do tego, że prezenter jest tym łącznikiem, że nie można go winić o wszystkie plagi świata. I tyle. Nie, ludzie są raczej mili. Bardzo wam dziękuję za to. <laughs>
A wpadka techniczna, ja pamiętam, że coś kiedyś było z butem chyba, tak?
Z uchem, z butem, ze zwierzyną, która wskakiwała gdzieś. Różne były.
Ze zwierzyną? Jak to?
Kiedyś łania mi wskoczyła na plecy w trakcie prognozy pogody. Innym razem zwrotna wypadła, czyli tak zwany mój kontakt z reżyserką. Jakoś to właśnie wyszło w trakcie live'a. Innym razem owieczka Postanowiła się załatwić. Różne były sytuacje. Wiele zabawnych.
Ale mnie to, wiesz, zaintrygowała ta łania. Jak ona, w ogóle skąd to się wzięło?
Łania chyba skoczyła dlatego, że miałam czerwony wtedy kapelusz, czerwony płaszczyk bodajże i chyba albo moje perfumy jej się tak spodobały, że postanowiła wskoczyć. Zaskoczyła na szczęście, ja zdążyłam uciec, no ale za chwileczkę obrała kolejną ofiarę. Był to pan operator, który miał czerwoną kurtkę, w związku z tym chyba ten czerwony kolor jej nie pasował.